Jest widok okropny.
Każdy mecz pokazuje. No i wszedłem w jednym.
Kurwo jebana.
Już. Gdzie ty jesteś?
No w garażu, bo mnie wypchałeś.
W garażu? A ty wyjeżdżasz z tego garażu?
Co, wyjeżdżam. Czekaj, bo streamką do stream. Dobra, dawaj, dołącz do mnie. Cię zaproszę do Sekura Serwa.
No pokaż.
Kurwa, nie wpychaj mnie do tego garażu.
Już, dołączam. A, dobra, sorry. Już się to nie powtórzy.
Mam taką nadzieję. <laughs> O, szefiu, siema, siema, panie streamer.
<laughs>
<laughs> O, to jeszcze oni tobie myślę.
Pokaż, jak wygląda.
Ale słodzia. Kurwa.
To są, no kurwa, to mój brat mniejszy, no. Co ci mogę poradzić? Czekaj, komu miałem to udostępnić?
Ja pierdolę.
Mateusz Siemiątkowski.
Teraz bym tak nie zrobiła. Teraz, o Jezu!
Jesteś Oli, o klasa. Pa. O ty kurwo jebana.
Oskar streama włączył.
Czekaj, jak mam na Nowaka.
Gdzie jedziemy, Oli?
Do tam, co się amunicję kupuje, bo ja nic nie mam.
Dobra, a to nie możesz sobie tutaj kupić?
A to poczekaj.
<laughs> Proste, że prezes. <laughs>
Ekwipunek. Amunicja. Ale ja broni nie mam w ogóle.
Tam też chyba możesz kupić, czy nie?
Musisz wysiąść przy tym amunicji, bo ja broni nie mam.
Dobra, po drodze coś znajdziemy. Pa, 5 kilometrów, tak się daleko ciągnę. Albo ci zaraz sypnę amunicję.
No ale to...
Bo bogaty jestem.
Nie no, gdzie nie idzie? Nie no, aż tak to nie.
Hop, dobra, to jest jakiś sklep.
To jest pięć. Dawaj napad na sklep, wystarczy mi pistolet. O kurde, ała.
Tu jest sklep.
<laughs> Idę. Nie no, parę broni mam.
Kurwa, dobra. Usunąłem znacznik. Klasa.
Dawaj do więzienia.
Oj, są dwie osoby na live'ie, ty, pod rekord idziemy.
Znaczy do sklepu.
S?
Dobra. Kurwa, Oli, nie odpierdalaj maniany. Psss. Sypnij, sypnij synu hajsem. Kurwa, czemu ty go zabiłeś?
No bo hajs już dał. Tu ma torebę, widzisz?
Nie widzę, weź se ją.
<laughs>
Kurde, Oli, weź się odsuń, odsuń się! Bombę na drzwi pierdolne.
Ej, bo my nie mamy, że jesteśmy razem, więc uważaj, jak będzie...
Mamy! Miałeś dołączyć do Seguro Serwa, dołączyłeś?
<laughs> Nie.
To dołącz.
Uważaj! Przesuń się!
Czekaj, może zobaczymy, jak będzie miał...
Kurwa, pojebany jesteś. Mała dziawka.
<laughs> To poczekaj, dołączę już, jak? Ty kuroserw?
No.
Szukanie pracy? Nie, ty mnie zaprosiłeś.
No. To czekaj, jakiś samochód stąd wezmę.
A. Nie, no nie zaprosiłeś mnie. Policja do mnie.
Zaprosiłem cię.
Innego zaprosiłeś, nie mnie.
Pojebany jesteś. A dobra, nie zaprosiłem cię, czekaj.
No to super.
Dobra, zaprosiłem cię.
Dobra, teraz już sam.
Po samochód muszę jechać. Mój.
Jak ci nie odholowali.
Ja i zaraz kurwa odholuję.
<laughs>
Pa, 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 jak się w policjanta wpierdolę. Jeb, w radiowóz na chama, kurwa.
Ło, wybuchło auto.
Dziawko. Wchodzę do tego sklepu. To ja byłem 3 gwiazdki.
Montaż. Mateusz Gonta.
Nie, tren.
A nie trener, kurwa. To jest ciężko mano.
Kurwa, podjedzie tu jakaś menda?
Poczekaj. No. Kilka minut.
Czekaj, rozpierdolę pomarańcze.
Ty jesteś w sklepie?
Proste, że tak. Kurwa, tak dawno to nie grałem. Kurwa, spierdolamy.
Kurna, walą do mnie.
No to uciekaj do sklepa.
A ja do sklepu chcę wejść. Pomóż!
No co, jak mam ci?
Pomóż!
Walę do nich.
Pomóż! Ginę! Na radiowozie jestem.
Kurwa, samochód mi zniszczyli! Nie.
No dobrze, już! No tak, żeby internet nie działał.
Czekaj, muszę zadzwonić po samochód.
No ten.
Hello, this is Morse Mutual Insurance. I think we can handle that.
Rozjebałem go. Ty weź jakiś samochód.
Siema, mamy.
A, no, kurwa, zajebiście, mieć samochód ogarnąć. Ty, zarobiłem z nich pieniążki.
Uważaj.
Kurwa, palę się! Pierdolę, spierdolę.
O nie! Uważaj!
Uważam. Ty, byłem 4 gwiazdki już.
Ty, bo w sumie ty nie dostajesz obrażeń jak... Nie, weź to wyłącz.
Kto to jest kurwa o, ale siema.
O kurde!
O, tam zajebałem.
Ty, Ozzy.
No.
Wiesz, jutro Tomek na mecz przyjeżdża, to bierz te sprzęty.
Co brać?
Co ty robisz?
No nie, ty idziesz na ten, czy nie?
A co?
No w końcu idziesz do loczka,
<laughs>
Gdzie?
czy nie?
Nie.
Ty, ile tu policji jest?
Czyli będziesz jutro?
Będę, no. Raczej.
A, tam sobie z Tomusiem pogadasz.
O czym ja mam z nim gadać, powiem. Synu. Pierdol się. Ty, bo to jakiś ten antyterrorysta wchodzi, czy jakiś taki inny. Ty, Aner, ty też chodź na GTA.
Nie chce mi się. Ja to jeden meczyk wygram i spadam.
Kurwa, zajebali mnie. Ja, idź.
Dawaj, bo ja się z nimi walę.
Co dobrze, że się z nim bijesz. Dobra, wezmę sobie jakiegoś samochoda i rozjebię im odbyt.
Pomożę ci.
Właśnie, moi ochroniarze mieli mnie chronić, a zdechłem już drugi raz, kurwa, w tej grze. I raz mnie ochroniarze zabili. Pa, ja wezmę ich od pleców, z pedała tak zwanego.
Pedał jesteś?
Nie, powiedziałem, że z tak zwanego pedała. Kurwa, znowu mnie zabili. To nie dla mnie.
No wiem, mnie też.
Ja powinienem, nie wiem, jakieś bierki grać albo coś takiego.
Ej, zmniejszyli mi stawkę. Na obronę ciebie.
No ten. Peter Bobić ostatnio oferował bierki przecież.
Kiedy?
A, bo cię nie było.
Ale masz...
Na treningu mówi. Nie no, panowie. Co to ma być? 12 na meczu? Z taką frekwencją to my możemy w bierki grać.
<laughs> Black White jutro.
No, na SPO. Pod 8.
O tak się stresuję.
Znowu gram na Varana, to co nie wiem, nie chce mi się. Na Vieirę Mateusa?
To jest straż pożarna.
Bo ich wysadzam, kurwy.
O, to się stało.
O, zdechłem. No i chuj, no i cześć.
Bardzo fajna gra. Na dobrym bawieniu się.
Pa, pa, pa. Nożem go zabiję.
Kurde, pan.
O, już mnie samochód potrącił. <laughs>
No karny śmieciu.
O, w plery mu nóż biłem. O, ale go rozjebałem. No, ale mnie teraz zabije.
Jestem snajperem jakby co.
Ty na głośnikach chyba jesteś, Ozy. U Czechowskich w domu.
U kogo? <laughs>
<laughs>
Poczekaj. Policja snajpie.
Trudno, no. <laughs>
Ale dostał.
Dobra, Oli, daj się zabić.
Ale dostał.
Idziemy po ten. Idziemy do garaża.
Weź po mnie podjedź. Na górce jestem.
Trzeba, wezmę jakiegoś samochoda.
Skaczę, jak po grzyby.
Dawaj szybko, bo już mam jedną gwiazdkę.
Co walisz?
Wsiadaj.
Już poczekaj.
No wsiadaj.
<laughs> Lepszą.
Nie tu. Kurwa, pojebany jesteś.
Dawaj.
Nie no, ten mój samochód supa nie może rozwalić.
Pomagam ci. Z driftem.
No ale jedź!
<laughs> Ale laguje, ty.
No jedź!
<laughs> Laguje.
Co ty robisz?
Laguje, dawaj.
Dobra, ginę przez ciebie, kurwa.
Pomogę ci za chwilę, poczekaj.
Ty miałeś mi pomagać, a nie przeszkadzać, ty.
<laughs> Pomagam ci.
<laughs> Dobra, jadę.
No pomóż teraz ty mi. Ja mam problem. O, ale dostał.
O kurwa, jak ja się prawie zabiłem. Skocz tutaj za mną.
Idę. O kurde.
Shit!
O, twój InPost, Nikola.
Pa, na drifcie.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, jadę sobie gdzieś.
Weź mi pomóż.
Ty, ja już nie mam gwiazdek. Dobra, to idę do kasyna.
O kurde. O.
A, że mam gwiazdkę teraz nagle. O, to kurwa ładnie. Nagle dwie gwiazdki. Za chuj. Pięknie. Ty, bo nie wiem, czy nie ginę, wiesz? Bo muszę samochód wymienić. Kurwa, jestem na hita.
O kurde, policja.
Jeszcze jakąś rurę zabiłem przez przypadek.
Ja gonię jakiegoś chłopa. Czekaj, strzelam do opon.
Gdzie jesteś, Oli?
Dobra, nie da się, za szybki jest. Dawaj do mnie.
Jeszcze jakbym wiedział, gdzie jesteś. Dobra, jadę w twoją stronę mniej więcej.
Poczekaj, jadę na ten, lotnisko. Helikopter najpierw będzie.
Na lotnisko. O, dobra, spotkajmy się na lotnisku.
Na jakąś ciężarówką jadę.
Czekaj, bo kurde, nie mogę zaznaczyć, gdzie jest tutaj jakiś samolot.
Muszę zmienić pojazd. Zabić jakiegoś policjanta.
Nie no, nie wiem, gdzie jest samolot. Dobra, tu pytam. O, czekaj, bo już nie mam gwiazdek. Klasa. O, tu jest.
Obstawiłeś w końcu na tą Francję, czy nie?
Dobra, mina benzynowa, normalna.
Nie, ale się zastanawiam, czy nie zagrać. Za stówkę? 6,5 stówy było do wygrania jakoś. Czy tam 6.
No to nie jest złe.
Czekaj. O kurwa.
Jak z grupy nie wyjdą, to ładne jaja będą.
<laughs>
No, dostałem w łeb.
A jak Benzema i Mbappe mają w ataku, a na stoperach Varana i Kimpembe, to... A w środku Kante z Pogbą. Tak jakby ty z Adasiem w środku.
Nie, no to ewidentny Berwinów jest, no.
<laughs> Ta.
Poka nie do pokonania.
Ole skacze.
Wszyscy się ich obawiają. Mnie tam w Serie A niedługo.
No człowieku, w przyszłym roku może debiut w Serie A będę miał.
A później może Serię B.
Nie no.
Ty jedziesz na to lotnisko?
Jadę, jadę. Mam 1,5 kilometra niecałe.
Czekaj, bo nie wiem, czy dobrze jadę. Dobra, dobrze.
Nie. No, na lotnisku się zaczyna zabawa. O Jezu!
O, właśnie, bo tam są samoloty.
Zły pas.
Ty, jestem ciekaw, jakbyśmy zagrali z taką wieczystą.
Weź, kurwa. Nie pogrążajmy się.
To jakby Peczkin ile nam by tam <laughs> strzelił.
Co z
Wiesz, co bym zrobił? Beczkina specjalnie połamał, kurde, <laughs> miałbym się tak wrąbał w niego.
No.
<laughs>
Ozzy, ty blisko tego lotniska jesteś.
No już jestem prawie na lotnisku. O, fajnie, ale że gwiazdki nagle.
O nie, to helikopter goni.
Kurwa.
Ty nie
O
Otwierać.
musiałbyś się wwalać.
masz.
Jak modarz specjalista właśnie.
Oddać by tam był. Tak. <laughs>
Ale drift.
Kurwa, policja po lotnisku nawet zapierdala już.
<laughs> Co?
Czekaj, dobra, mam broń.
Czekaj, ja tam jadę. Znaczy sobie. Ty, no jakiś chłop przy mnie jest.
Od kiedy policja na lotnisku się respi? Kurwa. Kiedyś się nie... O, ponę im przebili. No i chuj, no i cześć.
O, na dachu jestem, ty.
Dobra, weź może do nich strzelaj, co?
No jak mnie helikopter goni. A się nie przeklinaj lepiej.
A, bo ty mnie masz na głośnikach, dobra.
No, mówiłem.
<laughs> Nie, ale Nikola streama słucha.
<laughs> No właśnie. Przecież było słychać przegłos.
Kurde, felek, no.
Przeblaszka.
<laughs> O nie, z samochoda wypadłem. <laughs> Zabiłem się, kurczę, felek.
Dawaj, bo ja na lotnisku jestem, szukam helikoptera. O, mam helikopter, ale bez dział.
Nie wiem.
Oj.
Dobrze. Dobra, po tym meczyku chyba kończę.
O, gdzie helikopter?
No bo będę z wami gadał i się rolował.
James Bond.
No, tak możesz zrobić, wiesz?
Patrz.
Czy kończyć?
Atakuje drugi helikopter.
Oli, biorę helikopter, podlatuję pod ciebie i uciekamy. W sino dal, czyli jak to się mówi.
No ja jestem już helikopterem. Ładuję drugiego. Pa. Ale wlatuje.
Wrum. Jest tu jakiś helikopter dla wuja?
No nie. O Jezu. No ja latam nad tobą.
No, a wiesz, że ty nade mną latasz, ale szukam jakiegoś dla siebie.
Ale dostał. Mam go w klinczu. Dobra, Ozzy, lecę po ciebie.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, tam gdzie ja jadę. Tam mnie weźmiesz pod swoje skrzydła.
Nie, to gdzie on gra?
O kurde.
Jesteś? Jesteś? Chodź, chodź, chodź.
Jestem.
Ty, Ozzy, to ty będziesz na rehabilitację chodził po tym? Po szkole czy przed?
To zależy, różnie.
Oj, sorry.
Pewnie. Bo jak będę miał treningi rano, to pewnie na rehabilitację wtedy bym się jeździł.
Aha, czyli ty będziesz ten? A, dobra, nieważne.
Ujo.
Co kurde mol! Debilu ty mały, to nie mogę!
<laughs> Nie, o, daj mi chociaż wyłączyć. <laughs> Daj mi wyłączyć.
Nie, no jak ty już kończysz, czy co?
No bo, no, bo ta... Artur, pozwól, wczoraj mogliście... Wczoraj nie grałem. No ale wczoraj nie grałem, a Oskar nie. No i co, nie będzie działał? To wy na telewizorze sobie możecie. Jeszcze 10 minut.
A, bo ten helikopter nie ma tego, śmigła czy czegoś.
Tak.
Trzeba jest jakiś pojazd wezmę.
No 10 minut. Podejdź po mnie.
No ciekawe kurde czym.
Nie, no 10 minut. No tam jest...
Patrz, pojazdy prezesa, tylko nic nie mogę wziąć, super.
No 10 minut. 10 minut. 10 minut. Daj mi się pobawić z Oskarem. Psujesz zabawę?
O, wezmę luksusowy śmigłowiec.
Ale cię zagiąłem.
Za 5 koła. Dobra, gdzie ten mój śmigłowiec? Leci.
Dawaj, Ozzy.
Ja lecę po mojego śmigłowca. Tu jest, tu jest, tu jest.
Gdzie to jest helikopter?
Miałeś się odsunąć, że na ciebie nie wylądował.
Aha, dobra. A wiesz, że... Nie! Nie!
No już. Czekaj, bo wyskoczyłem przez przypadek.
Daj mi wsiąść. O, jestem, ja też! Weź!
Czekaj, wyznacz punkt orientacyjny.
No znowu wysiadłem!
Czekaj, lecimy po mój samochód.
A weź może zabijmy tego chłopa, co tam steruje i my będziemy sterowali.
Kurwa, ale on może jechać, czy nie?
<laughs> No, zabijmy go, poczekaj, wysiądę.
Tylko grzecznie tam. Co teraz, ruro? Barda szala.
Kurde, kuloodporne! <laughs>
O nie, dziwko ty! Dobra, mam plan.
Pali się, pali!
Kurde, to tak nie zadziała.
Kopa spada, ty!
Aha, dziwko.
Dobra, chodź samochodem.
Czy takie opóźnienie jest na YouTubie?
Najpierw wybierzcie film.
Nie wiem.
Ojej,
Weź, wyłącz te muzyczki.
jestem drive mistrzem. Oj, sorry. Jestem najlepszym kierowcą w Los Santos. Pa, ale go wykiwam. O.
Patologia, chuligaństwo i menelstwo.
A teraz.
Tak, nazwę poziom tej gry. <laughs> Po mój samochód jeźdź. Na parking policyjny.
Kurde, leci ten.
<laughs>
A ty odinstalowałeś tą FIFA, czy nie?
O kurde.
Aha.
I co?
Jak ja mam stąd wyjechać, ty?
No i nic, muszę zainstalować. <laughs> Też nie mam po co.
Czemu nie zainstalowałeś?
A po co?
No miałeś dzwonić do nich codziennie.
No, jak jest sobota, to w weekend chyba nie odbiorą.
No to napisalibyśmy do tego. Z Indii.
To pisz do Rakisiego.
No jak nawet FIFA nie masz, to po co mam pisać?
Nie no, mam, zainstalowałem dzisiaj.
Wal do niego. Pa. Pa.
O, jakie ty skróty znasz.
Nikogo nie zabiję, a im ucieknę takim wozem. Dobra, masz pan do
O kurde, można zrobić.
Ty jedziesz czy nie?
Tak. Zaciął. A? A?
Kundla se kupiłeś?
Ja za chwilę kończę.
Bym coś powiedział, o kurde.
Więc musimy coś szybko zrobić, Ozzy.
Też bym coś powiedział, ale jest na głośnikach, no.
<laughs> No, ja tak samo.
Ozzy.
<laughs>
Ozzy.
Słyszę, słyszę. Dawaj do mnie, ty chodź na Fortnite'a tak to.
No ty jak gdzie...
O nie, no ja muszę się porolować, mnie tak nogi ciągną.
Nie no, nie. No, nie zdążę. Bo kurde, ktoś psuje zabawę.
No to za... Będziesz się ten, pomiędzy rundami, jak będziesz ginął, to wtedy.
No to...
Nic nie no.
No, pad mi się rozładował, Ozzy.
Kurwa,
Dobra, ja kończę. Na razie. Piona.
Jest, jeden wbiłem.
nie, nie mogę wejść. Ale ty zlagowała się gra, kurwa! No to ripuwa. A mogę wejść do tego samochodu? Nie. Dzięki.
Nie wiem, czy też nie kończyć.
Nie, no co, ja będę sam siedział? <laughs>
Nie wiem, tam tutaj z widzami pogadasz.
O, jak nikt nie pisze, o Oli tylko pisze. <laughs>
A ile masz osób na streamie?
Aż dwie.
O kurczę, ty.
To się tak przez całego streama utrzymuje.
Podzielisz się pieniążkami, co?
<laughs> Pewnie.
<laughs>
Widzowie, jak coś, piszcie prywatnie na Messengerze czy gdzieś. Ja numer konta wam prześlę, tak? <laughs> No i ci jakiś może wlecieć, no.
W sumie może mogę pójść na chwilę na forta.
To dawaj.
Powiedz, kiedy będziesz gotowy, to wtedy wyjdę z GTA.
Ja już wchodzę do forta.
No, to też.